Wyjątkowe wydarzenie odbyło się wczoraj w Pałacu Radziwiłłów w Antoninie. Na swój wieczór autorski zaprosiła Renata Adamska-Garbowska, a Stowarzyszenie Plastyków Amatorów Powiatu Kępińskiego podsumowało projekt malarski Antonińskie Pejzaże. Renata Adamska-Garbowska to pochodząca z Trzcinicy lokalna poetka. Na swoim koncie ma już kilkanaście tomików poezji. Jej najnowsze dzieło, którym podzieliła się ze zgromadzoną publicznością, nosi tytuł Przez Wielkopolskę z norwidowską tęsknotą za Polską i polskością. Książkę pisała w Pałacu w Antoninie.
Przez Wielkopolskę, czyli jakimś szlakiem, tak? Ale z norwidowską tęsknotą za Polską i polskością, czyli też naszymi zachowaniami, tradycjami, nie tylko ojczyzną jako polską całością, jako terytorialną, tylko też za tą, co, co stanowi polskość. To musiało wybrzmieć.
Prezentacją utworów autorki podczas spotkania z jej poezją zajął się kaliski aktor Lech Wierzbowski. Magia utworów i temat w nich poruszony sprawił, że książka rozeszła się jak przysłowiowe ciepłe bułeczki. Każdy z gości chciał chyba zatrzymać troszkę Wielkopolski w sercu i wracać poprzez wiersze Renaty Adamskiej do tego zakątka ziemi. Były też oczywiście autografy, zdjęcia i gratulacje. Druga część wieczoru zdominowana została przez plastyków amatorów powiatu kępińskiego, którzy podsumowali plener malarski odbywający się w Antoninie.
Członkowie Stowarzyszenia Plastyków Powiatu Kępińskiego gościli w Antoninie po raz drugi na plenerze, zaproszeni przez panią Bożenę Chęczycę, żeby znów tutaj przedstawić piękno Pałacu Myśliwskiego i przepięknego ogrodu otaczającego pałacyk. Plener odbył się w sierpniu i brało udział czternaście osób, a na wystawie wystawionych jest trzydzieści prac, które wykonane są różnymi technikami, ukazują piękno tej ziemi.
Uczestnicy spotkania podziwiać mogli przepiękne prace artystów wystawione w Pałacu Radziwiłłów, a także mogli zakupić obrazy. Uświetnieniem wieczoru był koncert Marka Kowalskiego oraz znakomity występ znanej już wszystkim Zuzanny Bączol.
Nawet ja, mówiąc adieu, ty się śmiałeś do mnie, ach, jak mi żal ogromnie, że cię nie znałam tego dnia.